Cześć, witam serdecznie, jestem Spiegol i zapraszam na kolejny, trzeci już odcinek z serii Magiczna Kraina, czyli z naszego serwera, na którym gramy z różnymi graczami wspólnie na jednym świecie. I tak jak widzicie, tutaj u góry jest lista osób, które aktualnie jest online. Za mną też widzicie coś, nad czym pracuję między odcinkami, czyli duża palisada. Dużo palisada zrobiona właśnie tym schematem, czyli na dole kamienna, u góry bale drewniane różnego typu i tak zrobimy dookoła całej naszej osady taką palisadę. Ona póki co jest oczywiście bardzo płaska, ale my tu podajemy de- detale jeszcze na dole kamienne, u góry drewniane. Pewne elementy nowe będą, więc będzie tego naprawdę, naprawdę sporo. Tutaj jest mur, tu będzie też brama wyjściowa na tą stronę. No i tutaj otoczyłem też tą palisadą dziurę w ziemi, gdzie zrobimy sobie zejście jakieś fajne do kopalni. Fajne zejście do kopalni i tu będziemy mieli dużo miejsca na budowanie fajnych rzeczy. Tutaj natomiast po drugiej stronie mostu wyrównamy sobie ten teren, wyczyścimy go troszkę z drzew i zrobimy sobie tutaj ścieżkę oczywiście w stronę naszego spawnu i na pewno duże pola uprawne. Tutaj chciałbym zrobić sobie duże pola uprawne i też klif zarówno z tamtej strony, jak i z tej strony zrobić sobie klif, więc czeka nas dużo pracy. Część pewnie efektów zobaczycie w tym odcinku, część dopiero w następnym, gdy je zrobię między odcinkami, bo też planujemy dzisiaj jakiś evencik wspólnie z ekipą, no ale to później, ale to później zobaczymy, co tam przygotowane jest, bo nie wiemy, pan Gremlin przygotował dla nas jakiś evencik, zobaczymy, co to takiego będzie. O, cześć.
O, witaj, cześć, widzę, masz zbroję.
Co tu robisz? <laughs> Masz strzałę w barku wbitą, co się dzieje?
E, No śledzi mnie tutaj łobuz jeden.
Dobra, załatwimy go raz, dwa. Razem pójdzie szybko chyba. Ja pewnie też teraz mam jakąś strzałę.
Jej.
<laughs>
<laughs> Tak, akurat w bardzo niecenzuralnym miejscu.
Dobra, chodź trochę w bezpieczniejsze miejsce może w takim razie.
<laughs> Spoko. No witam, witam. My się chyba jeszcze tutaj nie poznaliśmy na Magicznej.
No jeszcze nie, jeszcze z nitką się nie spotkałem. Cześć.
No witam. Ja tutaj jestem taką czarownicą botaniczną na serwerze i przychodzę z prezencikiem.
O proszę, co masz takiego dla mnie?
Mam magiczne, zagadkowe nasionko. E, uwarzyłam sobie eliksir, który również do niego dodasz i szczerze ci powiem, że nie mam zielonego pojęcia, co z tego wyniknie i co z tego wyrośnie, ale warto spróbować.
Wow. Mhm.
Co ty na to?
E, dobra, czyli chcesz na mnie zrobić mały eksperyment po prostu. <laughs> Z nasionkiem.
<laughs> E, Żeby nie było, u siebie też zasadziłam i e, też nie wiem, co jeszcze z niego wycią- e, wy, wyrośnie, więc zobaczymy.
Dobra, pewnie. Mhm. Dobra. Wyrośnie. Pewnie, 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 spoko. Dobra, dobra, dawaj. Gdzieś od razu je musimy zasadzić.
Okej.
E, jeżeli masz ochotę, okej, ja ci tutaj włożę nasionko i do tego mam jeszcze specjalny eliksir, który spowoduje, że to urośnie troszeczkę szybciej i troszeczkę więcej, troszeczkę większe.
Mhm. Dobra. Eliksir botaniczny i zagadkowe nasionko. No dobra, dobra, to ja już przygotuję pod to miejsce i dam znać, co tam z tego wyrosło.
Spoko. No to życzę powodzenia, trzymaj się i do zobaczenia wkrótce.
Dzięki, cześć. I tak jak widzieliście, w nocy mieliśmy gościa. Odwiedziła nas Nitka, której kanał gorąco polecam, buduje naprawdę niesamowite rzeczy. No i zostawiła nam tutaj prezent. Zostawiła nam prezent, czyli zagadkowe nasionko i eliksir botaniczny. Eliksir botaniczny i zagadkowe nasionko. My sobie musimy je gdzieś zasadzić. Powiedziała, że sama nie wie, co z tego wyrośnie, co to takiego będzie. Więc mocno się zastanawiam, gdzie to posadzić, czy wewnątrz, czy na zewnątrz naszej osady, gdzie to postawić, ale tak się zastanawiam, że może dobrym miejscem będzie, będzie posadzenie tego nasionka hmm, tuż przed naszym wejściem, tuż przed naszą bramą, słuchajcie. Więc tutaj byśmy zrobili jakieś odpowiednie miejsce oczywiście na to nasionko. Powiedzmy może coś takiego, może coś takiego i tutaj byśmy je zasadzili, tutaj byśmy je zasadzili. Oczywiście to jest magiczne nasionko, więc trzeba e, specjalnie w odpowiedni sposób je zasadzić. Wrzucimy je tutaj do dziury, zalejemy magicznym eliksirem. E, tylko jak tutaj z butelki zalać? Nic, rozbijemy tą butelkę, rzucimy go też do środka i mam nadzieję, że wyrośnie z tego coś naprawdę fajnego. Ok, zostawimy sobie w ten sposób właśnie taki krzyżyk, żeby wiedzieć, gdzie to zasadziliśmy. No i czekamy na efekty, czekamy na efekty, zobaczymy, co z tego wyrośnie. Może coś tak samo ciekawego jak ta dziwna pszczoła, która tutaj lata. Jak widać, nasze moby są na serwerze naprawdę urozmaicone. Natomiast ja się teraz biorę do pracy, troszkę palisady pobuduję albo troszkę pól, a pewnie później spotkamy się na evencie albo pokażę, co tutaj zbudowałem. Jeszcze zobaczę, jak ten odcinek się potoczy, co tutaj na nas czeka. Także do zobaczyska za chwilę.
Witam wszystkich na pierwszym evencie na Magicznej Krainie. Jak widzicie, tutaj za waszymi plecami rozpościera się całkiem duży pałac. I tak dzisiaj w tym pałacu będziemy grali w chowanego o dwa tysiące dukatów oraz o jeden ze smoczych artefaktów, ponieważ jeden
Ohoho.
Uuu.
loser, jeden loser stracił.
To ja, mówi o mnie, mówi o mnie.
O, o nie, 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 to
I słuchajcie, zasady.
Mówi o mnie.
Zasady gry są następujące. Gramy pięć rund.
W pierwszej rundzie za chwilę wylosujemy, kto będzie szukał. Macie też do dyspozycji swojej komendę sit i proszę szczególnie właśnie chodzić na szukać, szczególnie osoby szukające, szukać na F jeden, żeby nie było widać niku, jeżeli ktoś, nie wiem, będzie leżał, tak, czy, czy, czy powiedzmy nie, nie będzie shiftował, tak, żeby no, nie mieć tej podpowiedziajki. Dobra, to słuchajcie. Yy...
Ja mam jeszcze tylko pytanko szybkie.
Tak?
Czyli wygrywa ten, który będzie miał najwięcej punktów.
Tak.
Rozumiem.
Jest tablica Excelowa, którą prowadzi Damian i on ją nam będzie czytał. Kto chciałby pierwszy losować?
To może kobieta pierwsza. Pani Slime.
O,
O czerwono.
O, od razu wiemy, kto szuka.
O nie!
<laughs>
Ej, to w ogóle było wytasowane.
Szybko poszło.
Sorry, wystawiłam cię trochę.
No to reszta nie musi już
Szybko trzeba się schować, widzowie.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Basia, możesz szukać.
Idę.
I rozpocząłem timer.
No i teraz będziemy siedzieć i czekać.
Bo nas po głosie znajdzie.
<laughs>
W sensie i tak, i tak, jakby i tak przecież widać,
O nie.
Ej, Dumaje.
O, fajna perspektywa będzie dla tego, co szuka.
A bo ja cię nie widzę, Alligator, to gdzie ty jesteś? Albo jesteś wyciszony, to nie.
My zaczynamy już.
Chowamy się, tak? Dobra.
Panowie i panie.
Lecimy się schować.
Let's go.
Jeszcze nie.
Weź się zabawię, niech stracę.
Jakąś dobrą miejscówę trzeba znaleźć.
Sprawdzę zaraz, czy mój skin ma ten warstwy.
Mm.
Macie czterdzieści sekund jeszcze.
cebula. Mój skin ma prawdopodobnie warstwy jak ogry.
A to na F jeden muszę być, nie?
Tak.
Dobra, muszę mieć tylko do ekwipunku i widzowie. Nie wyjdziecie stąd żywi.
A dla pewności? Dla pewności yy, w pierwszej rundzie wygrał Dumajek, Elektrizo, Stelerek i Faga.
Cześć. To są okna zamknięte.
Tak?
Tak.
Dobra, dobra. E, dwadzieścia sekund. Y, piętnaście, czternaście,
dwadzieścia?
Kurde, blade.
Nie idzie.
dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć,
O nie.
Eee.
cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Huarix, biegniesz.
No nie mogę go złapać!
A, czyli Faga jeszcze żyje.
Ale nie no,
Nieśmiertelny.
Jestem.
Pamiętaj o tym, że ty masz e, taką władzę, że możesz podejmować decyzje.
Ej, ej, ej.
tak?
Już po czasie, nie?
To nie... Tak, tak,
On mnie bije, on mnie bije. Nie.
Czyli punkty dostaje Kapała, Spiegol.
I tyle.
Ja, bo jeszcze przed czasem chyba, co nie?
Nie no, moim zdaniem to już cię widział. Dobra, jesteście gotowi do ucieknięcia?
Nigdy nie jesteśmy gotowi.
Dobra, trzy, dwa, jeden.
Ja już uciekam. <laughs> I tak już wszyscy zaczęli uciekać.
Ej, Alligator?
Mam głupi pomysł. Nie ma mnie.
Ale, ej, ale powiem ci, jak, że jakbyś w tej sytuacji...
Nie, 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 ja cię nie słucham.
Aha, okej.
Też tak sądzę.
<laughs>
Nie wiem jak wy, ale ja też tak sądzę.
Niestety, słuchanie jest płatne u mnie.
Dobrze.
Aha.
No, <laughs> dobrze.
Ja
Podeślij swój link donatowy.
Spytajcie się Huarixa, on ostatnio usłyszał ode mnie coś na temat cheatowania w Minecrafcie.
No nie.
Jesteście gotowi?
Dobra.
Jesteście gotowi?
Tak, lecimy.
No.
Dobra, dobra, nie ma, nie ma.
Okej.
Ja, ja wam mówię, ta, ta kryjówka jest najlepsza.
Dobrze, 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 budujemy się.
I wszyscy tam pójdą.
Chodźcie, chodźcie. Nie, no, on nigdy o tym nie pomyśli, że tutaj.
Nie, on nie wie, on nie wie, on nie wie, on nie wie, on nie wie.
Ej, dawajcie,
Wszyscy idziemy w jedno miejsce.
Dawaj, dawaj.
czterdzieści sekund. Ale to może być najszybszy win i, naj, i najcięższy.
Co sądzisz o tym, Gremlin?
Dobra, nie, nie.
Ej, nie, tu nie można, tu nie można.
Jak to nie można? No nie!
Ale nie, w sensie, że...
no.
Kapa, tu, tu już nie, tu tak.
Że kapała, dobra, essa.
No, no wiem, no tu-
We trójkę chodźcie.
Jezu, Dubayek, ale jak
Nie, moja miejscówka zajęta.
Nie no,
Aligator mi się tu...
Ja byłem, nie, ja już to od poprzedniej rundy planowałem.
Okej. Chyba cię będzie widać, Gremlin.
Kurde.
Tak, będziesz się bardziej Tutaj, w przejściu.
Też sobie to opatrzyłem. Ale czekaj.
W sensie, mam, mam to na nagraniu, że poprzedniej rundy.
To miejsce jest obok.
dwanaście, jedenaście,
Ja będę piętro niżej.
O nie!
Tomasz!
Dobra.
siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Zjemy sobie kolację. A dobrze jest. Ła, fajnie sobie.
Lecisz.
Może też warto powiedzieć i też powiedzmy naszym widzom, kto był budowniczym. Budowniczym był mm, Herr Jarosław.
To byłem
Ale nie ten od kota, tylko taki e, kolega, kolega Damiana.
No,
Bardzo serdecznie dziękujemy, bo dobra robota.
Dziękujemy!
Nie wierzę, że to powiem, ale dziękujemy Jarku.
A to możesz sobie przecież zmienić.
E, Damian, ja mam tylko prośbę, jak musi skończyć czas.
No.
Trzy, dwa, jeden. A teraz, wyj, a teraz wyjdź przed budynek, tak kompletnie. Albo więcej.
Ja.
I już jesteśmy z powrotem na naszym serwerze, bo event rozgrywaliśmy na dodatkowej mapie. Na dodatkowej mapie, gdzie była ta wielka rezydencja, wielki pałac, gdzie graliśmy w chowanego. Tak jak widzieliście, była przednia zabawa, wesoła ekipa i naprawdę niesamowita mapka przygotowana przez Jarka, więc dziękujemy bardzo. Było to naprawdę fajne i mam nadzieję, że wam też się podobało. Słuchajcie, że taka odskocznia od zwykłych moich serii, nagrana z całą bandą pozytywnych ludzi, też wam się podoba, bo będzie tego troszeczkę więcej, ale też bez przeginki oczywiście, bo najważniejsza jest tutaj gra w Minecrafta i żebym wam pokazał, jak to wszystko może wyglądać, no i jak wygląda. Natomiast teraz wracamy już na serwer Mm, I oczywiście przypominam, kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, to więcej ciekawych rzeczy na Was czeka. Jak widzicie, troszeczkę więcej palisady zbudowałem, ale robię sobie przerwy od budowania palisady, bo jest to dość monotonne, długo, długo trwa i wolę sobie budować ją fragmentami. W tym odcinku na pewno jej nie pokażę, być może w kolejnym, jak sobie dokończymy tą podstawę całą, to zaczniemy, zaczniemy sobie tutaj robić głębie, kamienie dodatkowe na dole, jakiś być może taki przy barykadzie przejście górą, żeby można było zobaczyć, co jest za murem i wejść tutaj na przykład po drabince czy po schodach, to też sobie zrobimy. Natomiast sporo popracowałem, troszeczkę tylko palisadę, ale sporo popracowałem nad tym, co tam już widzicie, co już z mostu widać po drugiej stronie, czyli nad naszymi polami uprawnymi. Nad polami uprawnymi będzie ich tutaj dosyć sporo, tak jak widzicie. I skończyłem, można powiedzieć, już tutaj prawą stronę, czyli porobiłem źródła wody, zasłoniłem je półpłytką drewnianą i na każdej poustawiałem pochodnie, żeby, żeby doświetlić tutaj teren. Też są jakieś czasem pochodnie luzem, widzę, wstawione. I otoczyłem wszystko łupkowym murkiem, plus dodaliśmy jakieś kamienie tutaj, gdzie można było to zrobić. Dodamy też jakieś krzaczki, twardą ziemię, coś takiego sobie zrobimy. Tutaj mamy też schody, żeby poruszać się po naszym polu bez niszczenia upraw, więc mamy schody, a wszystko jest otoczone oczywiście murkami. Murkami. O, jeszcze tutaj jakiś przyjemniaczek nam się przypałętał, trzeba będzie się z nim uporać. Natomiast nie dokończyłem jeszcze lewej strony, tak jak widzicie, e, czyli tutaj sobie zaraz razem to dokończymy, żeby wszystko ładnie wyglądało. Na pewno, słuchajcie, zapomniałem o jednej rzeczy. Musimy pobiec po nożyczki, bo chcemy też tam dodać kilka krzaczków, więc żeby to ładnie wyglądało, to też zrobimy sobie kilka, kilka krzaczków i też troszkę będziemy potrzebować twardej ziemi, natomiast to jakoś nie jest pilne, tym bardziej, że żwiru chyba za dużo nie mam, tylko osiemnaście, a przecież, a przecież musimy go trochę zostawić też na budowę dróg, na budowę dróg, bo drogi robię takie szare, kamienno-żwirowe właśnie, ale no troszkę krzaczków sobie tutaj weźmiemy. Troszkę akurat tu mamy łatwość, że tak powiem, bo mamy tą naszą farmę e, roboczą drzew. Zobaczymy, ile tego jest. No z półtora staka nam się może przydać.
Półtora staka nam się może przydać i jak idealnie, że tak powiem, ustrzeliłem półtora staka krzaczków mamy. To się nazywa wyczucie, słuchajcie, to tylko Spiegol takie rzeczy potrafi. Także musicie oglądać, musicie patrzeć na te filmiki, żeby uczyć się eleganckich rzeczy w Minecrafcie budować, robić i w odpowiedni sposób grać. Natomiast teraz co z polami? Oczywiście e, pokażę Wam troszeczkę, jak je będziemy sobie robić. E, tutaj też jest dużo już, że tak powiem, urosło. Tu mamy ścieżkę środkiem, gdzie będzie szła do naszego spawnu, tam daleko, no bo tam mamy naszą karczmę, ale z tej strony już mamy wszystko otoczone i zabezpieczone. No oczywiście tymczasowo tylko umieściłem tutaj sporo pochodni, żeby nic nas tutaj zbyt mocno nie atakowało, chociaż widzę, że tam trochę za słabo oświetliłem, bo tu jest, są w pobliżu bardzo mm, zrobione pola. Czekajcie, dostawimy tu pochodnie i się cofniemy. Ok. Rozprawimy się. Jak widzicie, te zombie naprawdę wyglądają świetnie. Niektóre mają nawet świecące oczy, jasne oczy, także jest to bardzo, bardzo urozmaicone. Natomiast wracając do pól, to je oczywiście tutaj sobie jeszcze zrobimy. E, tutaj zostawiłem to e, duże drzewo. Żal mi było go wycinać, fajne duże drzewo, więc będzie nam tutaj e, po prostu towarzyszyło, że tak powiem, w naszych farmach. Przyda się też jakieś drzewko, żeby to było urozmaicone. No i tutaj zrobimy jeszcze kawałek tych farm, rozbudujemy, jeszcze rozbudujemy, żeby mieć dużo zboża i nawet zastanawiam się, mówiąc szczerze, czy nie uruchomić jakiegoś małego sklepiku, jeśli chodzi o zboże, bo w sumie za jakieś tam niewielkie pieniądze, może troszkę dukatów byśmy sobie zarobili, może troszkę dukatów byśmy sobie naprawdę zarobili w ten sposób, bo o ekonomię trzeba dbać. Wczoraj zapłaciłem podatek pierwszy na serwerze sto, sto dukatów. sto dukatów już zapłaciłem. I tak co tydzień będzie trzeba płacić. No więc przydałoby się, słuchajcie, yy, jakoś te dukaty też zarabiać. Liczymy sobie raz, dwa, trzy, cztery, więc tutaj by musiała być woda. I raz, dwa, trzy, cztery i tutaj. I tu sobie wykopiemy, tu sobie, sobie zrobimy jeszcze pełnoprawne duże pole. W ten sposób oczywiście też. Schemat wszędzie ten sam. I zobaczymy, ile w tą stronę tą pochodnia nam tutaj niepotrzebna. Tą oczywiście to idzie aż dotąd i tak sobie właśnie zrobimy.
Ok, troszkę kwadratowy róg nam wyszedł, no ale trudno, może tak być. I na pewno zrobimy sobie jeszcze w tą stronę troszeczkę. No, także ja dokończę tutaj te pola, umieszczanie wody i e, wykorzystywanie motyki i zaraz przejdziemy do tego, co nam zostało, czyli jakieś murek, kamienie, krzaki, ozdobimy sobie to wszystko. Dobra, i pole mamy już praktycznie takiej wielkości, jakiej chciałbym, żeby było, czyli jest dosyć okazałe i z jednej, i z drugiej strony ścieżki naszej, także będzie sporo pszenicy, sporo e, i jedzenia na początek, i zwierzątka będziemy mogli rozmnażać i tak jak mówiłem, e, też będzie mm, sklep. Prawdopodobnie zrobię z tym sklep po prostu, także będzie tego sporo. I teraz na pewno chcemy dodać oczywiście tutaj dookoła e, pewne murki, zabezpieczyć nasze, nasze pole w ten sposób, żeby ono nieźle wyglądało i żeby mm, to troszkę inaczej ustawimy sobie, żeby było zabezpieczone dodatkowo po prostu, osłonięte, czy to między, przez, przed dzikimi zwierzętami, czy po prostu przed mobami, tak żeby to naprawdę nieźle wyglądało. Ok, w ten sposób i tutaj od góry też, żeby nic nam nie wpadało. W ten sposób zrobimy dokładnie. I tutaj też. Tak, tutaj miejsca sobie troszeczkę, o może za tym drzewem zostawimy. Może coś sobie tutaj wstawimy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak widzicie, robię te murki takie dwu- lub trzyczęściowe, króciutkie, nie chcę tego łączyć, wszystkiego zamykać mocno murkiem całkowicie. Nie, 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 nic z tych rzeczy. Tutaj, tutaj może też sobie coś dodamy, bo ładnie nam tutaj wygląda. Ok, to zrobimy w ten sposób jakoś. Niech sobie nawet będzie małe przejście. I chyba nawet murków nam starczy, że tak powiem. Ok. Tutaj i tutaj. Ok. Czyli jeśli chodzi o murek, to mamy to z całej strony nasze pole jest otoczone, troszkę otwarte i troszkę otoczone, żeby dobrze to wyglądało po prostu. Dostawimy sobie oczywiście o tutaj też różnego rodzaju kamienie w ten sposób, później też ciemną ziemię oczywiście. Tu sobie nawet usuniemy, o, i dodamy też, nawet to będzie dodatkowe przejście, a poza tym urozmaicenie, tam kamień jest. Tutaj sobie coś dodamy, żeby było w ten sposób, czyli tutaj można powiedzieć, że mamy jak gdyby połapane.
Okay, jeszcze być może zbudujemy dookoła tego jakiś mały murek, żeby to zabezpieczyć wszystko, ale generalnie większość będzie połapana. Tutaj mamy schodki, więc nie jest potrzebne. Tutaj sobie coś zrobimy w ten sposób. Ok, kamyczek będzie. Tutaj też. Mob nam wtedy nawet żaden nie wejdzie. I tutaj. Także te kamyczki, jak widzicie, sobie dookoła też połapiemy. No i tutaj też, dobra. Ok, i tu będzie fajnie zrobione. Tutaj zrobimy sobie, o patrzcie, nawet tędy nie mogę przejść. Tutaj kamień i tu sobie zrobimy coś większego na pewno. Czyli w ten sposób potrójny kamień i tu jeszcze jakiś mały, ok, przy drzewie. Tu zostawimy sobie na jakiś kącik, słuchajcie, to na pewno sobie zostawimy na jakiś e, kącik, mm, gdzie zrobimy sobie jakiś mini sprzęt, na pewno. A jeszcze zapomniałem, słuchajcie, całkowicie o krzaczkach. O krzaczkach, pochodnie, jak te pochodnie będą teraz wyglądać? Coś tu będzie trzeba jednak postawić. Dobra, ale kamyczki, jak widzicie, to wszystko całkiem nieźle. Tutaj sobie postawimy też w ten sposób. Ok, niech coś jeden będzie. Mhm. I tu nam jeszcze czegoś brakuje. Nawet w przejściu, a co? I tak przecież przez to będziemy mogli sobie spokojnie, słuchajcie, przejść. Więc w ten sposób, myślę, to wszystko będzie pasowało. Tu mamy też schody, więc jest ok. Tutaj w środku też jakiś kamyczek stoi, żeby było to urozmaicone. Także będzie dobrze, będzie dobrze. Tu jeszcze coś wstawimy. O. Tylko muszę trafić. Ok. I tutaj też kamyczek sobie e, stoi. No i bardzo ładnie, i bardzo ładnie, słuchajcie. I teraz na pewno będziemy potrzebowali, gdzie tu mamy jakieś miejsce. Tu mamy troszkę miejsca. Tu mini stacji będziemy sobie potrzebowali, gdzie coś możemy sobie zrobić, ustawić, e, mieć małą stację roboczą. Tu celowo nie robiłem już pola, bo tu chyba zrobimy sklep albo zagrodę dla zwierząt. Też sobie to wszystko oczywiście połączymy. To na razie idzie tutaj. Tu zrobimy, jak to zrobić? Stół rzemieślniczy w ten sposób. I tutaj oczywiście będziemy musieli sobie pewne rzeczy zrobić. Teraz tak, najpierw potrzebujemy drewna, mhm, żeby zrobić tak, na pewno kompostownik będziemy potrzebowali, na pewno ze trzy beczki będziemy potrzebowali, żeby tutaj mieć odpowiedni też magazynek, że tak powiem. I świerkowego drewna też będziemy troszkę potrzebowali. Na razie, słuchajcie, to co niepotrzebne sobie wrzucimy tutaj, żeby nam nie przeszkadzało. Później to sobie na spokojnie zbiorę, ale tak będzie nam łatwiej pracować. Zrobimy sobie też troszkę świerkowego drewna i ze świerkowego drewna troszkę bloków, żeby tutaj zrobić jakąś małą stację roboczą w ten sposób. Tu kolejną beczkę i zrobimy tymczasowo i w tą stronę zrobimy sobie beczkę. Wtedy tu będzie taki ładny drewniany spód beczki i wygląda to ok. Na pewno zapadnie potrzebujemy tutaj kilka, ich nigdy, że tak powiem, za dużo. One są nam potrzebne i tu ładnie nam się akurat tył stolika zamknie. Tak jak i tu sobie zrobimy taki tył. Ok, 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 w ten sposób. O, znowu mamy tutaj niespodziankę, której musimy się pozbyć, ale gra gitara. Dobra. E, tutaj mamy kompostownik nam też potrzebny oczywiście. Hmm, może byśmy zrobili to w ten sposób. O, żeby tu była taka stacja robocza. Czemu by nie? Nie? Będzie to wyglądało całkiem nieźle, aczkolwiek oczywiście jeszcze musimy dodać troszkę mm, wyżej rzeczy sobie, żeby to ładnie wyglądało. Zrobimy sobie też skrzynkę, słuchajcie. E, tylko tak. Robimy sobie skrzynkę, postawimy ją tutaj. Dobra, póki co postawimy sobie pochodnie, ale chciałbym tutaj akurat latarnię postawić. I myślę, że jeszcze zrobimy sobie tylną ścianę, żeby to ładniej wyglądało. Także ustawimy sobie tutaj i tutaj. O, i zamkniemy w ten sposób. I będzie mała stacja robocza. Tu będziemy mogli sobie coś e, też położyć na spokojnie. E, tym bardziej, że nie wiem, czy akurat ten plugin mam wgrany, ale jeszcze szybko wezmę jedną rzecz z magazynu i coś Wam pokażę. Dobra, i zobaczcie, zapomniałem o jeszcze jednym bardzo ważnym motywie, o snopach siana. O snopach siana, przecież one tu będą pasować idealnie kolorystycznie i tematycznie, więc je pododawałem też, stoją sobie gdzieś tam na polach, stoją sobie tu przy ścieżce. Pododawałem ich dosyć sporo. Dodałem też ławeczkę i postawiłem troszkę latarni wzdłuż drogi, żeby lepiej to wyglądało. Jak widzicie, są też krzaczki, beczki, znowu latarnia, kolejne snopy siana. Tutaj też ustawiłem mm, latarnię już. No i co chciałem Wam pokazać, to to, że mamy wgrany tutaj na serwerze niewidzialne ramki, więc można położyć sobie po prostu w ten sposób narzędzia, także tutaj sobie leżą i czekają aż będziemy działać, więc ten nasz kącik jest gotowy. Tutaj dodałem drugą ławeczkę i też parę rzeczy postawiłem, żeby ładniej to wyglądało, tak jak widzicie. No i wszędzie krzaczki, snopy siana i myślę, że pola wyglądają już na tyle ładnie, o, o, że się rozpędziłem i <laughs> tak mi się podobały, że zacząłem skakać na polu, czego oczywiście nie można robić, bo niszczą nam się uprawy. No ale słuchajcie, to by było tyle. I tak sporo. Odwiedziła nas w tym odcinku Nitka, dała magiczne nasiona, bawiliśmy się w chowanego razem z całą ekipą, no i jeszcze zbudowaliśmy ogromne pole pszenicy wraz z upiększeniem, dodatkami różnymi, tak jak widzicie w tle, fajnymi rzeczami, więc myślę, że jest naprawdę tego sporo. Także ja Wam serdecznie dziękuję. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapkę w górę, subskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, no i też pisać w komentarzach, to będziemy mogli sobie porozmawiać. Także dzięki serdeczne i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa. Naprawdę ładne nam te pola wyszły.